Jak wygląda stan emocjonalny, psychiczny kobiety, która opuszcza więzienie? W tym kobietę, którą pani musiała się wcielić.
Tę historię troszeczkę zostawiamy, dlatego że nie możemy zapominać o tym, że dopiero jestem po zagraniu 4 sezonów Kobiety w więzieniu, więc ten temat mam przetrawiony. Natomiast w przypadku Carmen, myślę, że Carmen jest na silnym wyparciu, nie opowiada o więzieniu, nie chce do tego wracać i akcja tak szybko rusza z kopyta, że musi natychmiast włączyć się w działanie. Mało jest w tym scenariuszu mówione o tym, co się działo w więzieniu, właściwie w ogóle.
Co w takim razie było najtrudniejsze dla pani bohaterki?
Nie mogę opowiedzieć, bo zadajecie mi takie pytania, jaka była scena, która zrobiła wrażenie, co było najtrudniejsze. No, Carmen ma naprawdę poważne kłopoty, jest trochę starsza, trochę bardziej refleksyjna, przez to troszeczkę bardziej, no taka miękka powiedziałabym. Oczywiście staje się twarda tam, gdzie trzeba, ale dużo płacze, chyba dużo więcej niż wcześniej.
A jak pani się wracało do tej produkcji po latach? Bo jednak była pewna przerwa.
Była długa przerwa, bo to było 10, jak nie 12 lat.
I czy to jest trudniejsze właśnie wrócić do produkcji po takim...
No, musiałam obejrzeć parę scen z pierwszego i drugiego sezonu, żeby sobie przypomnieć w ogóle moją bohaterkę. Ale ponieważ jest tu tak wspaniała obsada, to wróciłam tutaj trochę jak do domu i bardzo się cieszę, że to zrobiliśmy, mimo tego, że plan nie był prosty, bo to jest jesień, to są plenery, to jest chłód, to jest zimno, to jest bardzo szybkie tempo, więc to uważam, że mogę to zaliczyć za, no, do jednych, chyba jeden z trudniejszych, jeżeli chodzi o takie fizyczne wymagania. Dużo dni zdjęciowych, no ja jako główna rola miałam bardzo dużo scen do zagrania, więc naprawdę dla mnie był to dosyć wycieńczający czas.
Było dużo krwistych scen.
Krwistych? W moim wątku nie, jakoś chyba się tak nie przelewała ta krew, ale no jednak charakteryzatorzy jakieś baniaki z krwią musieli mieć.
Okej, to się o tym przekonamy. I na koniec mam pytanie nawiązujące do pani dawnego sukcesu zawodowego, nie aktorskiego, a tanecznego, o Taniec z gwiazdami, bo w tym tygodniu też jest emisja pierwszego odcinka kolejnego sezonu. I jak pani wspomina tę przygodę, bo pani właśnie wyszła z kryształową kulą z tego programu?
Kończąc ten temat, bo to było 17 lat temu, uważam, że wzięcie udziału w Tańcu z Gwiazdami było jedną z moich lepszych zawodowych decyzji.